Ze względu na coraz bardziej upalne dni, mieszkańcy decydują się na montaż klimatyzatorów w mieszkaniach i lokalach usługowych. Należy jednak spełnić pewne warunki, by otrzymać zgodę na ich montaż.
Montaż klimatyzatora, jego lokalizacja powinna być nad płytą balkonową. Odwodnienie od takiego urządzenia powinno być do naczynia zbiorczego, które uniemożliwia wypływanie wody na, na, na zewnątrz. Montaż klimatyzatora powinna wykonać uprawniona firma do tego, zgodnie z wymogami P P O Ż i, i wymogami B H P. I należy dokonać wyciszenia takiego urządzenia poprzez montaż podkładek dystansowych.
Również z uwagi na niektóre ważne aspekty należy liczyć się z ograniczeniem mocy przy doborze klimatyzatora.
Standardowy przydział mocy dla pojedynczego lokalu to cztery i pół kilowata, więc teoretycznie trzeba by się w tym zmieścić. Natomiast jeżeli ktoś sobie chce zamontować większy klimatyzator, to powinien poprowadzić osobny kabel od skrzynki zabezpieczeniowej w odpowiednim przekroju, który pozwala na dopuszczenie większej mocy.
Klimatyzator ma jednak dopuszczalny poziom hałasu, jaki może generować.
W ciągu dnia taki hałas powinien się mieścić w granicach pięćdziesięciu pięciu decybeli, natomiast w nocy powinien on wynieść około czterdziestu pięciu decybeli maksymalnie.
Wszystkie prace mieszkańcy, a także właściciele lokali usługowych będą musieli wykonać we własnym zakresie i na własny koszt.